Nie zabierzesz mi tego.
Dobrze, Mrozik, bardzo dobrze.
Czekam. U!
Ło!
U! Strzela!
Co robisz?
Ło, ała!
<laughs>
No tu są, tu są. I potwor, potwory też. U, uciekaj! U, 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 u,
No Nixu mówi, że tu. Co to jest?
O kurde!
u, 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 u.
Co to za łeb? O.
Złapę go za brodę, złapę go za brodę. Złapę go.
Co to było?
Łe, e!
Ło!
Złapałem go za brodę. I do, dobrze musimy położyć, bo ogólnie można nam to teraz rozwalić, nie?
A tu, dobra.
Jeśli teraz maszyna musi się zmieścić, czekaj, bo to trzeba przesunąć.
Jest, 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 siedzi.
No ten róg może nam rozwalić, wiesz? Jest ryzykownie. Dobra, spróbujemy, może nie rozwali. Rozwaliła. Szybko, bo idzie.
Szybciej! Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą!
No ty głupia pizdo.
Właśnie straciliśmy dwadzieścia tysięcy!
Nie wyremontujemy ich domu. Jeszcze biją to.
Nie wyremontuję, nie wyrem... Patrz teraz. Nie wyremontuję wam domu! Uciekam, dobra.
To, ej, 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 mamy pieniądze, bo potwór wybuchł. I tak on wiedzie tam do tyłu, patrz. Ja pierdolę.
Co ty gadasz, że tam dziura była?
Wiedziałem, ja wiedziałem, że tak stanie. Nie, dobra, skupienie, fokus. Jak w Rokecie, jak w Rokecie.
Ja bym się podzielił, szczerze, podzieliłbym się na teamy.
Dwa na dwa. Tak jest.
Podzieliłbym, tak, podzieliłbym się na teamy.
Kogo chcesz?
Ci... Kogo? Loso... Dobra, ustawcie sobie numerki, idźcie sobie zrobić numerki, ja nie podsłuchuję.
Dobra, dobra.
Jak ty nas słyszysz?
Nie no, zas zasłoniłem uszy, zasłoniłem uszy.
Nie słyszy. Dwa. Dwa, weź dwa. Ja biorę dwa.
Ja
Ja biorę trzy.
A, dobra.
jeden.
Dobra, wybraliście?
Tak, tak.
Dobra, numer dwa biorę.
Jest! Skąd wiedziałeś?
No podsłuchiwał,
Ale nie wiem, jakoś...
Ale
podsłuchiwał.
No jak, jak uszy zatkałem?
ja.
No, no.
Nie. Ej, powiedz coś, powiedz coś. O! O! Jak cię słychać? A!
Dobra, idę żygać gdzie indziej.
Nie mogę.
Idę żygać gdzie indziej.
O, o! O, zabił mnie.
Żygam tu.
Nie, nie, nie wierzę. Nie wierzę.
Ej, ja
O.
Dostali we dwójkę.
Co to jest?
Ha, ha.
Aha, nie żyję.
O, po...
We dwójkę dostali. Zastrzeli go ten dziad.
Nie trafił we mnie.
No właśnie myślę, że na we mnie strzela. Dobra, nie gadaj, cicho.
Mucha, mucha, mucha,
Spadnie na dół, patrz, spadnie na dół. Spadł? Wiedziałem. <laughs> Wiedziałem, że spadnie na dół.
Raczej mamy na kolejnego ekstrakta.
Kurwa, wiedziałem, że mnie złapie w końcu. Odstraszam go, odstraszam go harmoniką.
Dobra, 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 dobrze, dobrze.
Dał radę, dał radę. Dawaj go.
Dobra, to trzeba robić.
Dawaj dziada.
Ej, ten, ta pani idzie z nóżami.
O nie. No i mnie złapało. Ja pierdolę, znowu mnie złapało.
Co to za dźwięk?
No i ja pierdolę. Ale chora akcja. Obrzygam ją, obrzygam. No puść mnie, dziadu. Przeżyłem. Nie, chłopaki. Ja to przeżyłem, ja to przeżyłem, nie, ja to przeżyłem.
Nie zdążysz.
Nie,
<laughs> Ja to przeżyłem.
Nie zdążył. No.
Czy nam braknie?
Puść mnie, dziadu.
To tak nam braknie.
Do kibla cię idę włożyć.
Zostaw go. Zostaw go.
Ła!
Gdzie jest ten pistol?
Spokój się z tym młotem.
Zostaw mnie. O, o.
Mam cię, gnoju. <laughs>
O. O. Ło, uciekaj, uciekaj.
Dobrze, dobrze. Dawaj, otwieraj kibel. Nixa w kiblu spuszczamy. Otwieraj.
Nie.
Ła!
Otw...
Kopnął mnie.
O, zostaw mnie.
Otwieraj klapę. Czekaj, biorę gnoja.
Dawaj.
Zostaw mnie.
Ła, ła, ko... Uda, udało mi się.
Mamy cię, mamy cię, mamy cię, mamy cię.
Nie!
Teraz, teraz czapka do kibla.
Otwieraj, otwieraj. Urwałeś drzwi, dobrze.
Drzwi wypadły.
Puszczamy cię. O kurde, ała.
Nie ma, nie, nie! Nie spuścisz mnie.
Wejdziesz, wejdziesz. Ała. O.
Nie! Jest, jest, jest! Ajajaj, jaki gnój, dobra.
Spuścił się sam, sam się spuścił.
Sam...
Się spuścił, dobra, Roman się spuścił, gitara.
Co on się nadupiony też.
Uciekaj, uciekaj, ona cię atakuje.
Dziadyga, dziadyga.
Dobrze, mnie zamknęli. Zesram się ze strachu.
Cześć, dziadygo!
Te drzwi mi się zablokowały. Ej, dziadyga, hehehe. Nic nie zrobisz.
A co się stało?
Drzwi mi się zablokowały. Zablok- zamknęli mnie, nie mogą tu wejść. <laughs> Hehe, dziadyga. Dziadu.
Ja nie utknął?
Nie. Tak mi zablokowali drzwi.
A tu!
U.
O! Dziadyga rozwalił drzwi! Uratowało mnie to!